Czy my finansowo powinniśmy jeszcze bardziej wspierać Ukrainę?
Nie. Nie jesteśmy tak bogatym państwem, żebyśmy byli w stanie jeszcze bardziej. Uważam, że przeciwnie, uważam, że poprzedni i obecny rząd poszły w tym trendzie zbyt daleko. Na przykład uważam, że zawarte w tajemnicy przed polskim Sejmem i przed polskim społeczeństwem umowy, w ramach których polskie Ministerstwo Finansów spłaca jakieś odsetki za ukraińskie pożyczki czy kredyty, dla mnie to jest zupełnie nieakceptowalne. Uważam, że to nie powinno nigdy mieć miejsca. Uważam, że jeżeli jesteśmy tak bogatym państwem, żeby udzielić Ukrainie jakiś pożyczek, to powinien rząd ich udzielić i oczekiwać ich spłaty w przyszłości. Natomiast nie powinniśmy stosować darowizn, szczególnie że Ukraina nie uwzględnia naszych oczekiwań na poziomie politycznym w stopniu często żadnym lub w stopniu, lub po prostu w stopniu zadowalającym.
No to nie jest wzmacnianie Rosji, takie właśnie ograniczenie wsparcia dla Ukrainy, która potrzebuje tych środków jeszcze bardziej?
Rozgraniczyłbym analizę możliwości Ukrainy i analizę możliwości Rosji, bo to nie jest system naczyń połączonych. Natomiast yy, moim zdaniem to nawet nie jest osłabianie Ukrainy, dlatego że ta nasza pomoc w relacji do całości zasobów, które w tej chwili dostaje Ukraina, nie ma strategicznego znaczenia. Gdybyśmy my w tej chwili odcięli te koncesje finansowe, które poprzedni rząd zrobił, a obecny utrzymał na rzecz Ukrainy, to na poziomie strategicznym nie zrobiłoby różnicy. Natomiast uważam, że wprowadziłoby nasze relacje na nieco zdrowszy poziom, co do którego nieoficjalnie także politycy z poprzedniego rządu się wypowiadają, że my mieliśmy rację, to znaczy, że te relacje powinny być bardziej transakcyjne, że oni liczyli na jakąś wdzięczność, no i musieli, prawda, dwa lata ćwiczyć to z Ukraińcami, żeby się przekonać, że elita ukraińska to są twardzi gracze, dla których takie pojęcia jak wdzięczność nie mają jakiegoś istotnego znaczenia.
Mhm.
Wystarczyło zapytać, <laughs> byłem jeszcze jako najmłodszy poseł w jednej grupie, zresztą z politykami PiS, tylko ci politycy PiS, z którymi wtedy byłem w jednej grupie i z politykami ukraińskimi i rosyjskimi, co ciekawe, w Radzie Europy. Ci politycy PiS już dawno są na aucie w większości.